Gdyby ktoś z ludzi powiedział, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, to, miałby to, to miałoby to straszny wydźwięk. Lecz w ustach Jezusa brzmi to bardzo dobrze. Każdy człowiek, który jest blisko Jezusa, ma dobrą wolę i pragnienie dobra. Nie jest ważne, czy zawsze udaje nam się być dobrym. Ważny jest kierunek, który obrał. Kto chce być dobrym, już podąża w tym samym kierunku co Jezus. A więc zawsze jest z Nim. Kto kroczy z Jezusem, może zawsze liczyć na Jego pomoc. Obecność Jezusa wyrzuca złe duchy. Zło nie znosi Jego obecności, gdyż On działa przejrzyście. Diabeł, żeby odwieść nas od Boga, usunąłby wszystkie granice między dobrem a złem, prawdą a kłamstwem, miłością a podstępem, czystością małżeńską a rozpustą. On dobrze wie, że najlepiej łowi się w mętnej wodzie. Jeżeli my też będziemy robić wszystko przejrzyście, to odrzucimy zło w naszym postępowaniu i jeszcze mocniej zaprosimy Jezusa do naszego życia. Odmów dziesiątkę różańca za wszystkich tych, którzy nie chcą kroczyć za Jezusem.